W module Analiza SERP przeanalizujesz strukturę treści stron internetowych widocznych w Google na wybrane słowo kluczowe. Dzięki niej możesz przeanalizować konkurencję i sprawdzić, w jaki sposób zaplanować strukturę treści na swojej stronie w taki sposób, aby być jak najwyżej w Google. Z analizy dowiesz się m.in. jaki jest tekst nagłówka H1, ile jest nagłówków H2 użytych na stronie, jaka jest długość treści na stronie, metatytuł czy stosunek treści do kodu strony. Przejdźmy do analizy SERP i pokażę Ci, jak z niej skorzystać. W polu wyszukiwania wpisz interesującą Cię frazę. Warto dodać, że analiza SERP działa na wszystkie kraje i możemy je wybrać, klikając tutaj. Pod polem wyszukiwania zapisujemy również frazy, które były ostatnio przez Ciebie sprawdzane. Możesz w nie kliknąć, aby szybciej dostać się do wyników. W utworzonym raporcie przygotowaliśmy dla Ciebie kilka podstawowych statystyk na temat analizowanej strony. Są to średnia miesięczna liczba wyszukiwań, CPC, czyli koszt za kliknięcie w systemie reklam płatnych Google Ads, liczba konkurentów to metryka określająca, ile witryn pozycjonuje się w Google na daną frazę, a wyniki rozszerzone informują nas o tym, czy dana fraza pojawia się w jakimś snippecie na stronie wyników, np. w zdjęciach. Pod podsumowaniem statystyk czeka na Ciebie wykres konkurencja. Uwzględniliśmy w nim wyniki z pierwszej strony w Google. Po pierwsze, z wykresu odczytasz, jaka jest długość treści na stronach, które są widoczne na podaną przez Ciebie frazę kluczową. Długość treści liczona jest w słowach. Wykres konkurencji możesz dostosować, wybierając interesujące Cię parametry. Liczbę nagłówków H1, liczbę nagłówków H2, liczbę nagłówków H3, text to HTML ratio, czyli parametr oznaczający stosunek treści do kodu, długość tytułu oznacza liczbę znaków użytą w tytule strony, meta title. Oczywiście po najechaniu na wykres ukażą Ci się zaznaczone wcześniej parametry dla wybranej pozycji. Pod wykresem znajdziesz kilka boksów z podsumowaniem ważnych informacji. Po lewej stronie są trzy boksy, które zawierają dane o długości treści, liczbie nagłówków H2, liczbie nagłówków H3. Tak jak widzisz, wartości, które podajemy, to średnie dla domen z top 50, a także minimalne i maksymalne liczby nagłówków wraz z domenami. Po prawej stronie znajdziesz informację o długości treści na stronach z pierwszej strony wyników wyszukiwania na daną frazę. Trzy pierwsze wyniki wyróżniliśmy w formie medalowej.
Dla tych pozycji zobaczysz metatytuł strony oraz jej adres URL. Frazy z pozycji 4.10 przedstawione są na skraju boksa. Znajdziesz tam tylko informacje o długości treści, już bez adresu do tej podstrony. Ale bez obaw, te dane również znajdziesz w analizie SERP. Niżej znajduje się tabela z wynikami SERP dla Twojego zapytania. Przedstawia ona dane z organicznych wyników wyszukiwania dla analizowanej przez Ciebie frazy. Tabela będzie dla Ciebie przydatna w przypadku, kiedy zechcesz dogłębniej poznać strony swoich konkurentów. Pod nazwą domeny znajduje się adres URL, który prowadzi do strony pozycjonującej się na daną frazę. Dzięki temu możesz odwiedzić daną witrynę i zobaczyć, jak wygląda m.in. jej budowa i optymalizacja pod kątem SEO. Tabela składa się z następujących kolumn: pozycja, domena, długość treści, tytuł, czyli znacznik metatitle, nagłówek H1, liczba nagłówków H1, liczba nagłówków H2, liczba nagłówków H3. Ostatnim elementem raportu analiza SERP są słowa kluczowe. Są to podpowiedzi dotyczące analizowanej przez Ciebie frazy. Skorzystaj z tych propozycji, aby stworzyć jak najlepszą treść dla Twojej strony. Dzięki powiązanym słowom kluczowym sprawdzisz wszystkie frazy powiązane znaczeniowo oraz językowo z analizowaną przez Ciebie frazą. Frazy powiązane semantycznie to słowa kluczowe, które mają tylko i wyłącznie podobne znaczenie do analizowanego słowa kluczowego. Z pytań skorzystaj, aby dowiedzieć się, o co pytają użytkownicy szukający informacji o frazie, którą analizujesz. Grupy słów to z kolei najczęstsze połączenia słów występujące we frazach wpisanych w Google. Jeśli któryś z raportów szczególnie Cię interesuje, przejdź do jego pełnej wersji, wybierając przycisk Pełne wyniki. Teraz już wiesz, jak skorzystać z modułu Analiza SERP. Przejdź do Senuto, aby poznać strukturę treści na stronach wyświetlających się w top 50 wyników wyszukiwania na dowolną frazę.